Polsat przekazuje, że w ostatniej chwili zmienione zostały zasady. Polski rząd zadecydował, że zmieni się rozporządzenie w sprawie przekraczania granicy. Chyba nikt nie spodziewał się, że takie zmiany zapadną. Wiadomo już, kogo nie będzie obowiązywać 14-dniowa kwarantanna po przekroczeniu polskiej granicy. Polsat właśnie przekazał informację, że w ostatniej chwili zmienione zostały zasady związane z przekraczaniem granicy. Jakie zasady będą obowiązywać? Kto nie będzie musiał przechodzić 14-dniowej kwarantanny po przekroczeniu granicy? Polsat: rząd wprowadził zmiany w ostatniej chwili. Dziennikarze Polsatu przekazują, że w ostatniej chwili rząd zadecydował, że wprowadzone zostaną zmiany w ruchu granicznym. Najważniejszą wiadomością jest to, że medycy i osoby zatrudnione w ośrodkach pomocy po przekroczeniu polskiej granicy nie będą przechodzić obowiązkowej kwarantanny. Do tej pory ograniczenia dotyczyły przede wszystkim pracowników transgranicznych sąsiadujących z Polską, czyli Niemcami, Czechami, Słowacją, Litwą, Szwecją i Danią. Teraz te ograniczenia zostały zdjęte w stosunku do wszystkich pracowników transgranicznych, którzy pracują w innych krajach Unii Europejskiej, a także Europejskiego Obszaru Gospodarczego, czyli mówimy tu o takich krajach jak Islandia czy Norwegia, przekazał Tomasz Lejman. Z nowego rozporządzenia Rady Ministrów wynika także, że kwarantanna przestała obowiązywać pracowników z innych krajów Unii Europejskiej i Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Polsat informuje o nowych zasadach. Kto będzie zwolniony z kwarantanny? Dodatkowo Tomasz Lejman, reporter Polsatu, przekazał, że z kwarantanny zwolnieni zostaną medycy, a także opiekunowie, którzy odwożą dzieci na drugą stronę granicy do szkoły. Akurat w tym przypadku nie było takiego sformułowania w tym ostatnim rozporządzeniu. Oznaczało to, że dzieci mogły przekraczać granice, a osoby, które dowoziły te dzieci do szkół, musiały być poddawane kwarantannie, podkreślił reporter Polsat News.
2. Do tej pory z obowiązkowej kwarantanny zwolnieni są kierowcy, którzy wykonują międzynarodowy transport towarów. Kwarantanna nie obowiązuje także osób, które przekraczają polską granicę w celu prac w gospodarstwie rolnym. Dodatkowo w środę podjęta została decyzja, by przedłużona została kontrola graniczna na granicy z Niemcami, Litwą, Czechami i Słowacją. Obowiązywać będzie do 12 czerwca 2020 roku. Polsat News.